Dla mnie kilkakrotnie bardziej tragedia od... Ja wiem, że tamta rodzina bardzo tragedię przeżywa, tam zostały dzieci, ale moja tragedia polega na tym, że ja boleję nad tamtą rodziną okropnie, która została. Zostały dzieci bez ojca, żona bez męża, matka bez syna. I przeżywam osobistą tragedię syna.
Jako matka.
Jako matka. Ja osobiście czuję się odpowiedzialna za to, co się stało. Po stokroć bardziej od mojego syna, bo ja jako matka powinnam zapobiec temu, powinnam wiedzieć, wyczuć zachowanie syna. Wiedzieć, że on jest mniej może poradny jak inne dwudziestojednolatki, które potrafią sobie znaleźć pracę, które potrafią się znaleźć w otoczeniu. A ja tego nie zrobiłam po prostu, nie pomogłam mu w tym. On jak nie pił alkoholu, on był bardzo dobry, on mi pomagał w domu, pomagał córce przy dzieciach. Nie mam mu nic do zarzucenia, z tym, że on w sobie jest sam skryty. On się nigdy nie wypowie tak bezpośrednio, co go boli, co mu leży na sercu, tylko jest skryty w sobie, tak dusi wszystko, tłamsi.
A później wybucha.
A później, no niestety, dla mnie to jest... Ja no, nie mogę, po prostu nie mogę. Dla mnie jest to do końca życia zostanę ze świadomością, że nie dopilnowałam, że nie pomogłam własnemu dziecku, które zrobiło taką krzywdę innym ludziom. A powinnam to zrobić. Dla mnie jest to, jako dla matki, rzecz niepojęta, ale z kolei to jest też mój syn. Jestem jego matką bez względu na to, co zrobił, ja go nie mogę samego zostawić. Muszę jakieś wsparcie. Jak mu nie dam wsparcia, zanim to zrobił, to muszę mu to wsparcie udzielić teraz. I bez względu na to, co zrobił, bardzo go kocham, bo jest moim synem i w moim sercu zawsze zostanie w pamięci jako mój syn. Ze mną nie chce rozmawiać, rozumiem to, bo to jest tragedia, to jest wszystko na świeżo. Nie mam z nim żadnego kontaktu, nie mam nic. Nie wiem, co się z nim dzieje. Kompletnie nic. Nie mogę załatwić adwokata, bo nas nie stać na to. Adwokata z urzędu osobiście też nie mogę załatwić, bo syn jest pełnoletni. Nie wiem, co się z synem dzieje, nie wiem, czy jest niezałamany. Nie wiem nic, nie wiem nic, nie wiem. Groźby są na internecie. Syn miał założone konto. Musieliśmy zlikwidować szybko, bo w niedzielę popołudnie były groźby pod adresem męża, moim, dzieci moich młodszych. Jeśli ktoś jest taki na świecie, kto żyje bez winy, bez jakiegokolwiek grzechu, kto nie popełnił żadnego Kto uważa, że zasługujemy na to, żeby męża na pala nabić, czy mnie nabić na pala, proszę bardzo, ja się nie boję, tylko się boję o dzieci młodszych. Ogólnie mam piątkę dzieci, córka wyszła za mąż.
A młodsze?
Bo młodsze, mam trzech synów, szesnaście lat, dwanaście i teraz syn idzie do komunii, a wiem, że tam też idzie dziecko do komunii.
Tego zabitego mężczyznę.
Tak. Nie wiem nawet, kto to jest. Wiem, że rodzina na pewno by nie chciała rozmawiać, nie chciała, nie chce mnie znać, nie będzie znać mojego syna, że uważają nas za potworów. Ale czasu się nie da cofnąć. Nie da się tego, co stało się, koniec.